Mark Zuckerberg oficjalnie podjął decyzję o tym, że będą zmniejszać cenzurę na Facebooku i Instagramie. Co to oznacza dla nas jako użytkowników? Ano, no na przykład to, że będziesz mógł się niedługo wypowiadać na tematy polityczne, na tematy imigracji i na tematy tożsamości płciowej, czyli już jeżeli skrytykujesz jakiś pogląd polityczny albo skrytykujesz to, że nie istnieje więcej niż dwie płcie, no to w takim momencie taki film już nie będzie w żaden sposób ograniczany, blokowany ani usuwany. Drugą bardzo ważną kwestią to jest to, że Meta oficjalnie skończy współpracę z tak zwanymi fact-checkerami. Były to osoby i zewnętrzne firmy, które odpowiadały tak naprawdę za sprawdzanie faktów, za sprawdzanie informacji, które się pojawiają w mediach społecznościowych. Niestety miało to wadę taką, że ci fact-checkerzy byli czasami zbyt mocno stronniczy politycznie, przez co tak naprawdę ograniczali informacje, które no nie do końca zgadzały się po prostu z ich poglądami politycznymi. I teraz zamiast fact-checkerów Mark Zuckerberg chce wprowadzić takie notatki użytkowników, gdzie to użytkownicy za pomocą notatek do danej publikacji będą mogli wprowadzać kontekst albo wyjaśniać, że na przykład konkretna publikacja jest po prostu niczym innym jak manipulacją. I teraz informacja jako wisienka na torcie. Mark Zuckerberg oficjalnie przyznał, że w czasach bardzo popularnej choroby władza Joe Bidena tak naprawdę nakazywała mu i mieli nałożone z góry to, jakie informacje mają ograniczać, to jakie posty mają usuwać, jakim postom mają ścinać o zasięgi, tylko i wyłącznie w celu takim, aby po prostu tymi informacjami sterować i aby nie pojawiały się negatywne informacje związane z krytyką popularnej choroby albo tym, które mówiły, że cała ta pandemia to jest jedna wielka ściema. Podsumowując, Mark Zuckerberg ze swoim Facebookiem i Instagramem stopniowo zaczynają przechodzić na stronę tego, że tej cenzury będzie coraz mniej, że będzie więcej wolności słowa, więc trzeba przyznać, że od momentu zmiany władzy w Stanach Zjednoczonych zaczyna się dziać wiele zmian i te zmiany dotyczą również mediów społecznościowych.